Witam wszystkich serdecznie. Ja mam nadzieję, że mi się uda z powrotem coś nagrywać. E, więc jest tak, słuchajcie. Sprawa tego darmowego zbawienia. Czy zbawienie jest darmowe, czy jest za darmo? Owszem, dla nas jest za darmo, ale zbawienie kosztowało. My sobie dzisiaj sprawy nie zdajemy, co tak naprawdę Jezus zrobił, bo rozmawiam z wieloma ludźmi i w ogóle ludzie nie jarzą, nie, nie kapują, co się tak naprawdę zadziało. Co się tak naprawdę zadziało? Słuchajcie, my jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże jako ludzie, tak? Na obraz i podobieństwo miłości, w pełni funkcjonalnej miłości. Jesteśmy tak stworzeni, Bóg jest tą miłością. I, że tak powiem, nasza dusza jest stworzona do tego, w tej miłości, tak? Nasz duch jest w tej miłości. I my mamy jakoś, żeby żyć wiecznie, trzeba jakimś cudem powrócić do Boga, powrócić do tej miłości. Bo ciąży na nas śmierć. Tak? Ludzie zdecydowali się na nieposłuszeństwo Bogu i przyszła na ludzi śmierć. I teraz tak. Zostały ustanowione ofiary na pojednanie, na zapłatę. Komu trzeba zapłacić? Czy Bóg żąda zapłaty za grzech? Wiecie, czasami się tak wydaje, że rzeczywiście Bóg żąda zapłaty za grzech, bo tak jesteśmy wychowani. W tym kraju, już mówiłem to nieraz, ale na przykład jeżeli ktoś zgrzeszył dawniej, jakiś król, to musiał wybudować kościół jako zapłatę za swój grzech. Tu się tak, wiecie, oczekuje, nie? Że widzicie, mm, tak mniej więcej ludzie nie rozumieją tego, co Jezus zrobił. Jak to? Zapłacić za grzech Bogu, nie? Że Bóg oczekiwał zapłaty za grzech? No, Bóg najpierw sobie ustala, że jest taki film Zeitgeist, nie? Takie coś, nie? Krąży po internecie tutaj. E, taka w ogóle koncepcja. No jako w ogóle, co to za okrutny Bóg? Tak, najpierw sobie żąda zapłaty za grzech, a potem wysłał swojego syna, żeby zapłacił za grzech. No, no co to w ogóle za logika, nie? Gdzie tu logika, gdzie akcja, nie w ogóle o co chodzi. Mm, wiecie, Bóg ustanowił ofiary, żeby było jak zapłacić za mm, grzech. Ustanowione zostały ofiary, system ofiar. Ale komu się płaci za grzech? I o co tak naprawdę chodzi? Czemu komuś trzeba płacić za ten grzech? Ktoś musi, wiecie, przyszło nieposłuszeństwo, tak? I za nieposłuszeństwo była karą była śmierć. Jeżeli za nieposłuszeństwo karą by nie była śmierć, to moglibyśmy żyć w nieposłuszeństwie na wieki. Wyobraźcie sobie, że ktoś na przykład raz do roku sobie musi kogoś gwałcić. Musi sobie kogoś porwać, powiedzieć przez jeden dzień i kogoś zgwałcić. Bo ktoś tak, tak ma taką potrzebę. No i wyobraźcie sobie, że ktoś z taką potrzebą sobie będzie żył wiecznie. No albo ktoś ma taką potrzebę, żeby, nie wiem, kraść, tak? Jest tym kleptomanem czy czymś tam, nie? I on ma taką potrzebę. I on z tą potrzebą chce żyć wiecznie. I wyobraźcie sobie żyć z taką osobą wiecznie, która się non-stop okłamuje, okrada i tak dalej. No nie da się. Po prostu się nie da. Trzeba jakoś znaleźć system, żeby to naprawić, żeby jakoś oddzielić tych, co chcą dobrze czynić, tych, co nie chcą dobrze czynić, że do życia wiecznego trzeba mieć tych, którzy, no, z którym się da żyć wiecznie, czyli tych, których nie ma grzechu, nie ma tego nieposłuszeństwa, bo w miłości nie ma nic złego, tak? Mm.
No i jak to zrobić, jak to ogarnąć, tak, skoro ludzie wybrali to nieposłuszeństwo? I komu się płaci? I komu się płaci? Bo dzisiaj jest takie nagranie. Dlaczego zbawienie nie jest darmowe? Ono jest za darmo dla nas z łaski, ale ono nie jest darmowe. Ktoś za nie zapłacił i komu zapłacił? Widzicie, buntownikiem był szatan. Razem z nim spadło jedna trzecia aniołów, z tego co się orientuję, tak? Spadło z nieba i zostały, że tak powiem, upadłymi aniołami, demonami i tak dalej. To są buntownicy, nie? To są buntownicy. Oni też wybrali nieposłuszeństwo i na nich też przychodzi zagłada, na nich też przychodzi śmierć. Szatan, dla szatana zostało przygotowane piekło. Piekło zginie w jeziorze ognistym, tak? I to jest dla szatana przygotowane. Ten szatan nie rządzi w piekle. Szatan wyląduje w piekle. Ale szatan też ma jakieś prawa swoje tam. No, ma jakieś prawa, dokładnie to widać u Hioba. Kiedy szatan przychodzi do Boga i dyskutuje z Bogiem. No, pokazuje Boże, no popatrz, jaki to jest ten człowieczek, nie? Tak dalej, sobie rozmawia. Szatan miał w pewnym momencie jakieś prawo do ciągnięcia ludzi za nieposłuszeństwo, do karania ich, tak? Jest też napisane, że na przykład ktoś nie wybacza, to Bóg oddaje go katom, czyli komu? Czyli demonom, tak? Jak ktoś nie wybacza, jak na przykład nie umiesz wybaczyć, to jesteś oddany katom, demonom. Eee, dopóki tego nie zrobisz. Zwyczajnie, nie? Takie dziwne rzeczy są w Biblii, nie? Ten Bóg, który jest miłością, oddaje kogoś katom, jak ktoś nie wybaczy, nie? Ehm, dosłownie, nie? Ehm, no, znowu się dziwnie, dziwnie to tłumaczę, ale mam nadzieję, że ktoś w końcu to zrozumie. Już coraz więcej osób to jarzy z tego kanału w ogóle ogarnia, o co chodzi. Ale też cały czas wiem, że są słuchacze, którzy cały czas tego słuchają i cały czas nie do końca rozumieją, co tak naprawdę Jezus zrobił, komu zapłacił, jak zapłacił. Wiecie, na logikę to jest tak czasami przedstawiane może w kabaretach, czy w jakichś, jakichś śmiesznych filmach, no w takich jakichś, nie wiem, prawdach o świecie, nie, o religii, o wierze, takich new age'owskich, czy jakichś takich dziwnych, buntowniczych, że wiecie, jest Bóg, Bóg sobie zażądał, wiecie, zapłaty za grzech, no jak sobie Bóg zażądał zapłaty za grzech, no to jak on sobie zażądał zapłaty za grzech, tak sobie <laughs> wypuścił swojego syna, żeby on zapłacił za grzech. Wiecie, gdzie tu sens, gdzie logika? No nie ma. Słuchajcie, zapłaty za grzech, zapłaty za nieposłuszeństwo żądał szatan. Bóg ustanowił ofiary, ustanowił system, w jaki sposób płacić, ale żądanie tej zapłaty było od szatana. Wiecie, chrześcijanie mają często taką wizję Jezusa, który pokazuje swoją krew, pokazuje swoje ciało i mówi zapłacone. Komu zapłacone? Szatanowi pokazuje. Szatan, popatrz, zapłacone. Nie? Zapłacone krwią Jezusa jest, nie? Jest zapłacone krwią Jezusa. Krew Jezusa była jakby pieniędzmi. Nie? Jakby znaczy nie pieniędzmi, tylko jakby tym, za co można zapłacić za, za nieposłuszeństwo. Nie? Dopóki nie było krwi Jezusa, był ustanowiony system ofiar. Nie? Czyli jeżeli ktoś zgrzeszył, coś zrobił, coś w nieposłuszeństwo, żeby się zbliżyć do Boga, musiała zostać poniesiona śmierć. Bóg ustanowił system ofiar, było w tej świątyni, w przybytku, na pustyni i potem w przybytku w Izraelu.
Były te ofiary realizowane. Poczekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa. Dawno nie nagrywałem i... Okej, coś się nagrywa. Tak? Tak, nagrywa się. Dawno nie nagrywałem, to tylko <laughs> sprawdzam, czy wszystko działa. Um, muszę się przyzwyczaić od nowa. Staram się wrócić do jakiegoś nagrywania. Um, więc słuchajcie, był ten um, przybytek i tam były składane ofiary. E, ofiary, był system ofiar, który tym systemem miało być płacone jakby za grzech, jakby miało być w pewien sposób pojednanie z Bogiem na podstawie tych, tych, tego systemu ofiar. Na czym polegało to pojednanie z Bogiem? Na czym polegała w ogóle walka z Bogiem, nie? I czemu musiał być ten pokój ustanowiony, jak Jezus przyszedł, nie? Jeszcze pokój ludziom dobrej woli, nie? Anioł powiedział. To, to ma być pokój z Bogiem ustanowiony. Ech, co się takiego działo? Widzicie, wcześniej człowiek jakby cały czas próbował jakoś swoją sprawiedliwością, swoimi metodami się usprawiedliwić przed Bogiem, nie? Pokazać, Boże, ja jestem święty, patrz, wypełniam przykazania, Boże, jestem święty, patrz, robię to i to i to. No i Bóg ustanawiał takie, ale potem się na końcu okazało, że nikt nie jest w stanie być święty i ta ofiara, ta śmierć musi być jednak poniesiona, nie? To było od początku jakby dla Boga wiadome, dla człowieka jeszcze nie. Dla człowieka to się okazało jakby dopiero jak Jezus przyszedł, nie? I to coś się z Jezusem zadziało. Może być może Dawid trochę przeczuwał, pisząc psalm na przykład dwudziesty drugi, zdaje się, to jest ten od Eli, Eli lama sabachthani, czyli Boże, Boże, czemuś mnie opuścił? E, chyba dwudziesty drugi, tak. E, więc było to jakby przepowiedziane, było zapowiedziane i cały czas wisiało to, że musi być ta jednak śmierć. Po prostu za nieposłuszeństwo przychodzi śmierć. E, tylko okazało się, że ta śmierć może być zastępcza. Po prostu, nie? Że ja nie muszę umierać, tylko za mnie może umrzeć ktoś inny. Może umrzeć Syn Boży, może umrzeć Jezus. Jeżeli Jezus za mnie umiera, to za moje grzechy jest wszystko zapłacone. Jest zapłacone krwią Jezusa. Czyli ja nie muszę płacić własną krwią, nie muszę płacić własną chorobą, nie muszę nosić choroby w ramach jakiegoś dopustu Bożego, nie muszę nosić jakichś przekleństw, bo już zostało zapłacone, jestem od tego wszystkiego wolny. Owszem, się to żyjemy w czasach, kiedy nie do końca rozumiemy i czas te rzeczy jeszcze nas siedzą jakoś cudem i tak dalej, bo nie do końca potrafimy to oddać Bogu, ale coraz więcej jestem w stanie oddać Bogu, coraz bardziej akceptuję to jako prawdy, coraz więcej żyję w wolności przeróżnej, tak? Um, więc żyjącej wolności um, wracam do um, jedności z Bogiem. Ale to nie znaczy, że to wszystko jest za darmo. To znaczy, że jest zapłacone. To znaczy, że ktoś poniósł śmierć. Ja już nie muszę nosić tej śmierci, nie muszę żyć śmiercią, nie musi nade mną ciążyć to żądło śmierci.
Ojej. I niby, wiecie, niby to jest za darmo, tylko ludzie w Starym Testamencie, oni by, wiecie, moim zdaniem oddali wszystko, żeby żyć tak, jak my teraz żyjemy, żeby jest już Mesjasz i to się wszystko zadziało. Oni żyli nadzieją, że to się zadzieje. A my dzisiaj już to się zadziało. My możemy żyć w tym wszystkich błogosławieństwach i tak dalej, bo to się zadziało. Wiecie, a ludzie na ulicy, czy z ludźmi jak się rozmawia, w ogóle cały czas nie rozumieją. Nie rozumieją, wiecie. Mówi się, o, z łaski za darmo, Bóg cię kocha, o, przytulajmy się, Bóg cię kocha i tak dalej. Słuchajcie, nie. Z łaski za darmo dla nas, ale dla Jezusa to kosztowało wszystko. To był Bóg, tak? To był Syn Boży, tak? Który zrezygnował z całego swojego życia. Zrezygnował z tego wszystkiego, tylko po to, żeby ciebie pokochać i umrzeć za ciebie, nie? Zapłacić za ciebie. Po prostu. Bo za twoje nieposłuszeństwo, za moje nieposłuszeństwo ciążyła śmierć. Wieczne oddzielenie od Boga. Ciążyło to samo piekło, co jest dla szatana przygotowane, nie? Ciążyło to jezioro ogniste, nie? Za nasze nieposłuszeństwo. Ciążyło. I dopóki nie zostało jakoś to zapłacone, jakoś to pojednane, tak żeby szatan już nie miał do nas prawa, bo szatan, dopóki to nie było zapłacone, to szatan miał pełne prawo. Szatan miał pełne prawo, tak jak jest, wiecie, u temu Hioba, szatan miał pełne prawo z tym Hiobem robić różne dziwne rzeczy, nie? Szatan miał pełne prawo, bo za nieposłuszeństwo był grzech, Bóg jest prawdomówny, Bóg jest sprawiedliwy i Bóg mówi, no przyjdzie śmierć, jeśli spożyjecie z tego drzewa poznania dobra i zła, przyjdzie śmierć. No spożyli, więc musiała przyjść śmierć. I to było takie prawo, nie? I szatan miał pełne prawo jakby żądać od Boga wykonania tego prawa. No i żądał, tak? Bóg ustanowił ofiary, jak się jednak z nim pojednać, które były cieniem rzeczy przyszłych. Szatan się chyba nie skapnął do końca, o co chodzi. Nie jest aż taki wielce inteligentny. Jeśli by się skapnął, to by pewno nie doprowadził do śmierci Jezusa, tak? Pewno by wszystko robił, żeby jednak wybrali Jezusa, a nie, Bar- a nie Barabasza na przykład, nie? Więc widzicie, w każdym razie to żądanie tej krwi, żądanie zapłaty, to nie Bóg żądał od nas zapłaty. To jest doskonale pokazane w księdze, w pierwszej księdze, w pierwszym rozdziale Księgi Izajasza. Przeczytajcie ten rozdział, pierwszy, drugi. Przeczytajcie to w ogóle. Jak ja to kiedyś przeczytałem, to myślałem, ja, ja to już gdzieś czytałem. Wiecie, gdzie ja to czytałem? Zdaje się w Biblii Satanistów, czy w jakimś takim tekście, nie? Bo tam pisze, że już Bóg nie żąda ofiary, co to w ogóle wymyśliliście i tak dalej, nie? To takie rzeczy tam jest napisane, nie? I myślę, gdzie ja to gdzieś czytałem? To, aha, dziwne, nie? No bo rzeczywiście tak jest. Bóg ustanowił ofiary. Bóg ustanowił ofiary za grzechy, tak? Które miały być cieniem rzeczy przyszłych, niejako takim proroctwem rzeczy przyszłych.
No, no i tak nie miały mocy, tak naprawdę. Moc miało to, co Jezus zrobił, ale było ustanowione po to, żeby to jakoś doszło do skutku, tak? Żeby to wyprorokować, żeby już się jakby dopełniło wszystko, tak? I żeby mógł się objawić w końcu Syn Boży i był zaakceptowany chociaż, nie wiem, przez te kilka, kilkaset osób na początku, tak? Żeby to się mogło rozprzestrzenić, tak? I tak dalej, nie? Czyli to rozwiązanie, nie? I jest po prostu, mamy zapłacone. Ja wiem, że dzisiejsze czasy, kiedy się, wiecie, wierzy w ewolucję, nie wierzy się w to, że Bóg stworzył świat, to jest w ogóle paranoja. Ja to mówię schizofrenia, wierzyć w ewolucję. Bo dla mnie tak wygląda. Ale jeżeli zaczynamy wierzyć, jeżeli byśmy wierzyli, mówię, tak jak wtedy wierzyli, to byśmy doskonale wiedzieli, co znaczy, że to jest zapłacone. Jest autentycznie, jest po prostu zapłacone. Jest zapłacone za twoje choroby, moje choroby, jest zapłacone za grzechy, za przekleństwa pokoleniowe, za wszystko i jest zwyczajnie zapłacone. Koniec, kropka. Zapłacone jest krwią Jezusa. Wielu, wiele świadectw takich słyszałem, że ktoś miał, wiecie, jakąś chorobę czy coś i nagle jest takie świadectwo, że objawia się Jezus w tej chorobie, jakiś taki sen czy wizja, no i Jezus pokazuje swoje zakrwawione ręce i mówi zapłacone. Tu, zapłacone, zakrwawione ręce, rany Chrystusa zapłacone. Ranami Chrystusa, krwią Chrystusa jest zapłacone. I to nie jest Bogu zapłacone. Jest zapłacone w sensie wykonane, w sensie wyrok został wykonany. Jakby śmierć została poniesiona, tak? Pokazane szatanowi. Szatanie, nie masz już co żądać tej śmierci ode mnie. Na przykład, jeśli ja bym był chory, to szatan już nie ma co żądać ode mnie śmierci, bo jest zapłacone krwią Chrystusa za moją śmierć, nie? Za moje rany, za moje choroby. Jest zwyczajnie zapłacone, tak samo za twoje. Jeśli przyjmujesz go Jezusa swoim Panem i Zbawicielem, jest zapłacone. Teraz, jeżeli chcesz, żeby Jezus był twoim Panem i Zbawicielem, to go przyjmij po prostu. Jezu przyjmuje cię jako twojego Pana i Zbawiciela. Zacznij podążać tą drogą, drogą pańską, ochrzcij się w wodzie, poproś o Ducha Świętego, dołącz się do społeczności, zacznij żyć ze świętymi i tak dalej. I zacznij to ogarniać. Wiecie, no, są osoby na tym kanale, którym się autentycznie zaczęło poprawiać, tak jak mi, ale to, żeby to się zadziało, to, to nie jest, wiecie, obejrzenie jednego nagrania i tylko tam powiedzenie Jezu, bądź moim Panem i Zbawicielem, to jest jakiś początek. Ale żeby to się zadziało i żeby to było szybko, to musicie wejść w społeczność chrześcijańską. Musicie wejść w społeczność ze świętymi. Musicie zacząć tym żyć. Dlaczego? Żeby cię otaczali ludzie, którzy też wierzą. No rozmawiam tutaj z różnymi ludźmi i są ludzie, którzy niby zaakceptowali to wszystko, ale cały czas są otaczani ludźmi, którzy nie wierzą. Jakbym się otaczał takimi ludźmi, to ja bym tu już znowu pewno wylądował w psychiatryku nie raz. Że mi się ostatnio nawet taka sytuacja zdarzyła. Że pewna bliska mi osoba dosłownie, no, stwierdziła, że ze mną jest coś nie tak. Znowu było wszystko w porządku, zachowałem się tak jak teraz, tak jak ostatnio, tylko jak się ta osoba dowiedziała, że ja nie zażywam leka, że ja znowu coś, to po prostu spanikowała, nie? Spanikowała, nie? I na szczęście mogła zadzwonić do kogoś z mojego zboru, kościoła i zapytać, jak tam u mnie, stwierdziła, że wszystko okej, więc się uspokoiła. Ale gdyby nie to, gdybym nie miał tego, tej społeczności, to wcześniej bym pewno znowu trafił do psychiatryka i mówił, że mi nic nie jest, nie?
E, mimo że mi nic nie jest, no tylko dlatego, że ktoś z boku spanikował i wystarczy, że ktoś zadzwoni, wiecie, a, że jest taki schizofrenik, zażywa lekarstw, coś tam znowu ma panikę i tak dalej. Wystarczy, że ktoś tak, wiecie, z rodziny by zadzwonił, nie? Na przykład, nie? No i co? I tak by to wyglądało, nie? A tymczasem u mnie jest wszystko w porządku. Dlaczego? A dlaczego nie trafiłem? Bo mam tą społeczność, mam wokół ludzi świętych, mam wokół ludzi nawróconych, nie? I wśród tych ludzi się obracam. Ludzi, ludzi, których mnie rozumieją, ja ich rozumiem, możemy mieć społeczność. Jeżeli ty masz bardzo podobnie, słuchasz tego <laughs> od jakiegoś czasu, a nie widzisz żadnych rezultatów, to zacznij się ogarniać za społecznością świętych dookoła, za innymi wierzącymi, za innymi wyrwanymi z tego świata, wyrwanymi z tego świata piekła, z tego świata, gdzie się dąży do śmierci, bo ty już dążysz do życia, jeżeli zaakceptowałaś Jezusa jako, zaakceptowałaś Jezusa jako swoim Panem i Zbawicielem, już dążysz do życia. I za twoje wszystko jest zapłacone. Więc tak naprawdę twoje życie powinno zupełnie inaczej wyglądać niż wcześniej. No, no trzeba to kiedyś zacząć po prostu. Można to zacząć powoli, pomału. Wiem, że gdyby nas w tym kraju było znacznie więcej w ten sposób wierzących, to byłoby to szybciej. No nie jest szybciej, więc zaczynamy powoli. Ale to się musi w końcu ruszyć, tak? I to ty, od ciebie zależy, czy to się u ciebie ruszy i kiedy to się u ciebie ruszy. Możesz być tym, co pierwszy usłyszał, a ostatni, ostatni wykona, może być tym, co teraz usłyszał i teraz wykona, nie? E, Okej, trzymajcie się. Pamiętajcie, że jest zapłacone. Za wszystko jest zapłacone. I zbawienie jest dla nas za darmo, ale nie jest darmowe. Po prostu ktoś zrezygnował ze swojego życia, żebyś ty miał życie. Tym kimś był Jezus. Po prostu. On nie miał żadnego grzechu swojego nad sobą. Na nim nie ciążyło śmierć. Na nim nie ciążyło nieposłuszeństwo wobec Boga. On zdecydował się ponieść za twoje grzechy, umalować się nimi i ponieść siebie na ofiarę. Na ofiarę przebłagalną, na ofiarę, na wykonanie prawa, na wykonanie tego, na wykonanie tego, co przyszło za nieposłuszeństwo, na wykonanie tego, że za śmierć, że śmierć przyszła za nieposłuszeństwo. On to wykonał. To się wykonało, stało się. Stało się to, co było problemem od czasu nieposłuszeństwa w raju. To było problemem między Bogiem a ludźmi. To się stało. Już więcej nie ma co się stać. Jest droga do Boga. Wracamy do Boga. Wróćcie do Boga. Trzymajcie się. Hej!